Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza Jerzego Zająca.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, dzisiaj na pewno dla miasta Lubaczowa, szczególnie dla młodych mieszkańców, no radosna chwila, ponieważ otwieramy nowy obiekt boiska wielofunkcyjnego przeznaczonego i dla młodzieży. Jest to obiekt otwarty dla wszystkich. Cieszymy się, że w tak krótkim tempie udało nam się to boisko wykonać. Niestety układ jest taki, że zawiadomienie o tym, że to boisko będzie sfinansowane przez ministra sportu i turystyki, dowiedzieliśmy się o tym na przełomie maja i czerwca. Obowiązują nas pewne zasady i procedury ustawy o zamówieniach publicznych i to musiało chwileczkę potrwać, żeby przystąpić do wykonywania tego zadania. Bo były też uwagi, dlaczego tak późno. No niestety wcześniej byśmy nie mogli, my procedury ustawowe musimy przestrzegać. Na to boisko to był nasz trzeci wniosek. Pierwszy złożony w 2007 roku, nic z tego nie wyszło. W 2008 roku też nic nie wyszło. I ten wniosek złożony w tym roku dopiero zaowocował wybudowaniem tego boiska. Szkoda, że ten plac, to miejsce jest za małe, bo na pewno budowalibyśmy kompleks boisk Orlik 2012. Niestety z tych względów musieliśmy się ograniczyć do tej wielkości boiska, ale na pewno to jest i tak dużo. Na pewno trzeba będzie ten przyległy teren zagospodarować w sposób właściwy, tak żeby to był kompleks prawdziwego zdarzenia służący dla dobra rozwoju sportu i kondycji fizycznej naszych dzieci i młodzieży. No życzę Pełnego wykorzystania tego boiska zapraszam młodzież, żeby z tego boiska korzystać ile się tylko da, bo przez zdrowie to też jest dojście do dobrej kondycji i fizycznej, i umysłowej. Nie sama nauka, ale sport jest też potrzebny. No, życzę sukcesów tym uczniom, którzy będą tutaj ten sport uprawiali, żeby i gimnazjum, i szkoła podstawowa numer 1 osiągała tak jak do tej pory dobre wyniki w uprawianiu sportu. Życzę sukcesów i zadowolenia z tego obiektu. Dziękuję bardzo.
Ja z góry przepraszam za małe przeoczenie, bo nie powitałem księdza proboszcza Jerzego Tworka i księdza Artura z parafii Świętego Boromeusza. Księże proboszczu, bardzo proszę o dokonanie aktu poświęcenia boiska.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się. Panie i Boże nasz, wszystko, co Ty stworzyłeś, jest bardzo dobre. Uwielbieniem Ciebie jest także nasze ciało stworzone na Twój obraz i podobieństwo. Ty wszystko cudownie stworzyłeś. Dziękujemy Ci za radość, którą osiągamy ze sportu. Dziękujemy Ci za wszystkich przyjaciół, z którymi razem uprawiamy zawody sportowe. Szczególnie Ci dziękujemy dzisiaj za to nowe boisko, które powstało z trudu wielu ludzi. Pobłogosław ich pracę i prosimy Cię o błogosławieństwo także i dla nas. Spraw, aby to miejsce stało się także miejscem uczenia się, jak stać się pomocą dla drugiego człowieka. Strzeż nas od wszelkiego nieszczęścia i od szkód cielesnych. Udziel nam zdrowia i radości z życia. Spraw, abyśmy pamiętali o zwycięskim wieńcu życia wiecznego. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na ten obiekt, niech pozostanie tutaj na zawsze. Amen.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, teraz dokonamy aktu otwarcia oficjalnego tego boiska.
Tym samym, moi drodzy, boisko jest oficjalnie otwarte. Zapraszam teraz pana burmistrza, księdza proboszcza i wszystkich chętnych do wkopania pierwszego gola do bramki. A po tym akcie postawimy jakiegoś bramkarza, a po tym akcie będzie mały pokaz karate, na który wszystkich zapraszam.